Siema. Przepraszam was za to, że tak dawno nie było odcinka na kanale. Ale właśnie teraz renderuje mi się film, czyli jeszcze dzisiaj wleci krótki, krótkie highlightsy. Tam będziecie na początku highlightsów, jeżeli ktoś chce wiedzieć, kiedy będą streamy, to na początku highlightsów niech sobie zatrzyma i tam jest wszystko opisane. No. I odcinki jeszcze będą wlatywać, luzik, luzik będą wlatywać. Odcineczki bardzo fajne, śmieszne. Odcinki z siostrą też będą. I przepraszam was za tą przerwę, ale no niestety na laptopie nie dało się nic zrobić. Kurde, powiem wam tak, na laptopie film, kurde, no <laughs> film półgodzinny, znaczy film trzyminutowy, trzyminutowy, cztery K, robił się ponad dziesięć minut, a tutaj film w cztery K, trzyminutowy, w sumie mniej minutowy, tam dokładnie chyba z minutę coś, bo tyle zazwyczaj moje highlightsy trwały, ale tutaj w cztery K jednak jest rozdzielczość i to tylko dwie minuty, więc widzowie, będą fajne odcinki, montaż też będzie coraz już lepszy. A, więc oglądajcie potem highlightsy, które wlecą. Nara!